Chcecie dobrać kask przez internet, zamówić go na naszym sklepie, powiem Wam, jak zrobić to szybko, łatwo i jak nie popełnić błędu. Metr krawiecki, mierzysz obwód głowy 3 cm nad uszami, 57 cm. Tabela rozmiarów u nas na sklepie, rozmiar 57 do 58, mamy kask M. Tak dobrany kask zakładasz na dynię. Musi siedzieć mega ciasno, musi ciasno wchodzić, opinać policzki i nie dać się na głowie praktycznie przekręcać. Wyściółka kasku to gąbka, ona się ułoży po czasie. Jak kupisz kask za duży w dniu zakupu, po miesiącu będzie na pewno o rozmiar za duży. Czego nie może być? Nie może być punktowych takich dociśnięć na górze głowy, z tyłu głowy, na bokach. Jeżeli po prostu czujesz, że wsadziłeś głowę do wiaderka i ktoś wypełnił go pianką montażową, tak ma być. Im ciaśniej, tym bezpieczniej.